Hakiel wspomina początki Tańca z gwiazdami. Mówi o przaśnych warunkach. Choć jubileuszowy odcinek Tańca z gwiazdami przyciągnął wielu uczestników z poprzednich edycji, zabrakło w nim jednego z najbardziej rozpoznawalnych tancerzy w historii programu, Marcina Hakiela. W rozmowie z Faktem tancerz przyznał, że dostał zaproszenie od produkcji, jednak zdecydował się nie pojawić. Opowiedział też o przaśnych początkach programu, który dał mu sławę. Hakiel wrócił wspomnieniami do swojej pierwszej edycji Tańca z gwiazdami, w której partnerowała mu Katarzyna Skrzynecka. To było dwadzieścia lat temu, zupełnie inne czasy. Nagrania odbywały się w fabryce traktorów na Ursusie. Czasem wata szklana spadała z sufitu na parkiet, było trochę inaczej niż dziś, wspominał z rozbawieniem. Dla młodego tancerza udział w programie był wtedy kompletną nowością, przebywał na Erasmusie w Helsinkach, studiował coś zupełnie innego i dopiero zaczynał myśleć o karierze tanecznej. Dostałem telefon z zaproszeniem na casting, wrzuciłem na YouTube, jak wygląda brytyjski format Strictly Come Dancing, i pomyślałem, czemu nie, opowiadał. Po sukcesie w drugiej edycji, którą wygrał w parze z Kasią Cichopek, Hakiel zdecydował się zrobić przerwę od telewizji. To był przemyślany ruch. Zobaczyłem, że w Polsce rośnie boom na taniec i chciałem to wykorzystać. Założyłem pierwszą akademię, a program zabierałby zbyt dużo czasu, kilka godzin dziennie, dzień w dzień. Nie dałbym rady tego pogodzić, tłumaczył. Jak się tańczyło Marcinowi Hakielowi z Dagmarą Kaźmierską w T Z G? Po latach Marcin wrócił na parkiet w edycji Polsatu, gdzie jego partnerką była Dagmara Kaźmierska, gwiazda reality show Królowe Życia. To zestawienie wzbudziło ogromne emocje wśród widzów ze względu na kryminalną przeszłość celebrytki. Dagmara miała problemy z nogami, więc trenowaliśmy mniej niż inne pary. Ale dawała z siebie tyle, ile mogła. Była bardzo zaangażowana, miała w sobie ten charakterystyczny ogień. Widziałem, że naprawdę chciała tańczyć, choć ciało nie zawsze nadążało za ambicją, mówił Hakiel.
Ich współpraca szybko stała się medialnym tematem, a Dagmara, mimo ograniczeń zdrowotnych i swej nieciekawej przeszłości, zaskarbiła sobie sympatię publiczności. Marcin Hakiel miał zostać jurorem w Tańcu z Gwiazdami? Czemu nie było Marcina Hakiela w jubileuszowym odcinku T Z G z Gwiazdami poprzednich edycji? Nie czułem takiej potrzeby, po prostu. Produkcja zachowała się fajnie, powiedzieli, okej, rozumiemy to. Nie było żadnych konfliktów, wyjaśnił. Jak dodał, nie padła żadna propozycja symbolicznego tańca z byłą partnerką z parkietu, Kasią Cichopek. Nie, takiego pomysłu nie było. Myślę, że to po prostu nie wchodziło w grę, zaznaczył z uśmiechem. Wokół udziału Hakiela w tej edycji narosło wiele plotek, między innymi, że produkcja chciała przetestować go pod kątem roli jurora. Sam tancerz odniósł się do tych doniesień z dystansem. Nie, nic takiego nie miało miejsca. Były rozmowy o kolejnych edycjach, ale usłyszałem, że pojawił się konflikt interesów i to zrozumiałem, przyznał. Dziś Marcin Hakiel patrzy na swoje lata w Tańcu z Gwiazdami z sentymentem. To był wspaniały czas. Nikt wtedy nie przypuszczał, że z tego programu narodzi się coś tak wielkiego. Dla mnie to była trampolina, otworzyła drzwi do świata mediów, ale też pozwoliła mi rozwinąć skrzydła jako nauczycielowi tańca, podsumował Marcin H.